Dzień dobry kochani, witamy poniedziałkowo. Bardzo brzydką pogodę mamy. Zobaczcie, deszcz, wiatr. Pewnie u większości z Was jest podobnie. Bardzo nieprzyjemnie się zrobiło. No ale cóż zrobić, na to wpływu nie mamy. I co? Musimy wchodzić tak po prostu, z takim deszczykiem.
Tak.
Przyszłam do Tomka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry panu, witamy.
Dzień dobry.
Co dzisiaj, proszę pana, na obiad?
Proszę pani, przepraszam, że się tak tutaj
Rozłożyłem.
rozłożyłem. Dzisiaj na obiad mamy co? Rosołek. Mamy szponderek.
Czyli zupka, którą wszyscy lubimy i którą robimy bardzo, bardzo często.
Wszyscy. Zwierzęta również na tym korzystają, bo dostają gotowane mięsko.
Z zupki, tak jest.
Tak, przepraszam. Kochani, a tak w ogóle to poniedziałek się zaczął fatalnie. Nie mamy weny twórczej, przynajmniej ja nie mam weny twórczej.
Nie masz weny twórczej? Nie, dlaczego? U nas to jest tak,
Wieje,
że niby weny nie ma, ale jak włączamy kamerę, to nagle ta wena się pojawia.
ale...
No.
Tak, nagle się wena pojawia i jest fajnie.
Nie planujemy, co będziemy gadać, tylko po prostu...
No.
<laughs>
Idziemy na... A spontan jest u nas najlepszy.
No i tak powinno być.
No.
Wtedy wychodzi najlepiej i najbardziej naturalnie. Tomek tam cały czas zerka w telewizor, bo tam jakieś panie są i tam <laughs> jakieś ćwiczenia wykonują na pół nagie.
Jakieś panie tam są w ogóle. Panie... Co tu się dzieje? No? A jeszcze jeden pan jest. Także nie wiadomo, na kogo ja patrzę. Czy na te panie, czy na tego pana.
Ja już dobrze <laughs> wiem, na kogo ty patrzysz. No. Także tak, zaraz się zabieramy za zupkę. Tomek już był od rana załatwić sprawy.
Tak. Tak, byłem.
Ja byłam z kolei zaprowadzić Kajusię do szkoły i co? No i będziemy sprzątać, ogarniać jak zwykle, czyli dzień jak co dzień.
Ogarniać, no. Dzień jak co dzień, życie kołem się toczy.
Oczywiście później również wychodzimy z domu, żeby zrobić co nieco w pracy. Później wrócimy i będziemy już wszyscy razem. Kingusia i Kajusia w szkole dzisiaj. Sprawdziany dzisiaj, także
Tak. Sprawdziany mają dziewczyny, a my będziemy też wszyscy razem i będzie bardzo ładny zapach u nas w domu, bo będzie pachu rosołek.
pachł?
Pachu, pachnął,
Pachnął, <laughs> pachł.
pachnął, pachu.
Jakie słowo.
<laughs> Pachnił, będzie pachnidło.
Pachł. Pachnił.
O, ale pachnidło to jest ostry film. Jeśli ktoś lubi takie, no to niech sobie oglądnie, ale mocny film.
Ja już dzisiaj też byłam w Biedronce, bo miały być, wiecie, zawsze, wiecie co?
Francuski.
Jestem ślepa kura, bo zawsze oglądam się tych gazetek gdzieś tam w internecie biedronkowych na przykład. Popatrzę, że coś fajnego jest i idę do tej Biedronki, a się okazuje, że ten towar ma być dopiero od czwartku.
No.
No i poszłam, przeleciałam wszystkie półki, nic nie ma oczywiście, to co chciałam. Dopiero teraz przyszłam do domu, spojrzałam w gazetkę internetową, patrzę i no.
A tu serek.
A to od czwartego dopiero, to od czwartku, nie od czwartego, od czwartku.
Nie ten serek.
No, serek też dzisiaj tak. Kupiłam sobie w Dino serek wiejski, miał być taki, wiecie, naturalny, a kupiłam ze szczypiorkiem, którego nie cierpię.
Mhm.
Także albo Tomek zje, albo dam...
Ja zjem.
No, to ty zjesz sobie <laughs> najwyżej, jak lubisz.
Chyba że będzie z mamą na wymianę.
Bo kupiłam dwa, no to jeden tobie dam, jeden mamie i już.
No. Tak, no i już.
<laughs> Jakoś to będzie. Ja wolę tylko taki naturalny, ja cały czas jestem na właśnie tym serku wiejskim. <laughs> Jak już mówię, jak już mam fazę na coś, to jem i jem, aż mi się znudzi.
No, dobry, leciutki taki. No. To wiesz o tym, że to ja tak samo mam.
Też tak masz?
No. Jak mi coś posmakuje, na przykład bardzo lubię krupnik, nie?
Mhm.
Takie jak my robimy. No to mogę jeść cały tydzień, mnie tam nie przeszkadza. Na śniadanie, na obiad i na kolację sobie jeszcze odgrzeję i będzie dobrze.
Mhm.
Mogę jeść i jeść, no.
No nie, to ja akurat tak.
No. Tak hardkorowo, ale lubię.
Znaczy, nie, to ja raz dziennie na przykład lubię teraz ten ser wiejski, to na śniadanie sobie robię z takim chlebem ziarnistym.
No. Ale dzisiaj w ogóle miałaś zdrowo bardzo śniadanko, bo miałaś serek, miałaś rzodkieweczkę, także taki...
Ale serka nie jadłam dzisiaj, bo tak jak mówię, miałam ze szczypiorkiem, a ja szczypiorku nie lubię i nie zjadłam.
No. No.
Zjadłam sobie chleb taki ziarnisty
Ja też.
z czym zjadłam? Z rzodkiewką.
Z rzodkiewką.
No.
No, rzodkieweczką. Ale ogólnie to miałaś zdrowy taki, no bo serek jest w miarę leciutki, to nie jest kiełbacha.
No tak, tak.
No, a ja też dzisiaj jadłem zdrowo.
Też jadłeś zdrowo? A co jadłeś?
Tak. Ja jadłem parówki.
<laughs> Bardzo zdrowo. Normalnie szok. No u nas parówki też czasami lubimy.
Ale nie zacząłem od smalcu.
Czasami mamy tak, że jemy na przykład 2 dni pod rząd parówki, a potem mamy 2 tygodnie przerwy.
Tak. A... Tak, no tak było. Nie mieliśmy parówek długo.
Kupuję często parówki, bo często są na promce, ale wiecie, to ma tam datę dłuższą ważności, więc sobie leżą po prostu i czekają.
Mhm.
Czasami Kinia lubi na przykład zjeść sobie... W ogóle Kinga nie jest mięsna, ona jest taka ani wędliny, ani kiełbasy, ani mięsa.
Mhm. Nie jest mięsna dziewczyna, nie.
Nie. I czasami robię jej takie kanapki z opiekacza, z chleba, z masłem, na to kładę ser żółty, czasami ogórek kiszony, ale rzadko. I właśnie zamiast jakiejś tam wędliny, kiełbaski, to lubi pokrojoną parówkę, bo to musi być takie mięso w ogóle super ekstra gładkie, bez żadnych tam kropek, żyłek i tak <laughs> dalej, więc jedynie wchodzi w grę parówka.
No. I rosół też przez sitko jej przelewałem.
No bo wiesz, o co chodzi, bo absolutnie nie może trafić ani grama mięsa.
Żurek jej przelewałem przez sitko. Ona, tak. Coś, co pływa.
No, mięsa.
Bo tak jak tam w żurku załóżmy pływa majeranek, no to w porządku.
No to...
Ale jak już kawałki kiełbasy by miały pływać, to nie da rady.
Nie zje, nie zje. Także my się troszeczkę gimnastykujemy na tych obiadach.
No, ktoś może powiedzieć, i po co się tak gimnastykujecie?
<laughs> Co zrobić? No jak to po co?
Kiedyś było tak, że co się...
No? Dostało do jedzenia, no tak było.
Co było, tak, co było, to się jadło i bez marudzenia.
Ale wiecie, niekoniecznie musimy powielać to, co było niezbyt skuteczne, nie?
Ale wiecie co?
Naszych rodziców zwyczaje. Nie musimy.
Ale wiecie co? Ja moje córki rozumiem, bo ja byłam identyczna. Mama musiała kombinować ostro, żebym cokolwiek chciała jeść, bo jak nie było po mojemu, no to po prostu nie jadłam.
No, ja też taki byłem, że ja w ogóle nie jadłem. Mama tam, znaczy jak byłem malutki taki, wiecie, dopiero co się nauczyłem chodzić, to mama mówi, no było ciężko, to wiem, że takie samolociki z papierków, z kartek od zeszytu, wiecie, jak się robiło w szkole, takie lotki, to zrobiła taką lotkę, podpalała ojca zapalniczką, brała mu zapalniczkę, czy tam zapałki, podpalała z tyłu, puszczała i ten samolocik leciał, palił się i mama mówi, że mały Tomcio robił tak. I mama mi wtedy jedzenie i ja wtedy jadłem.
To już hardcore normalnie.
Nom, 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 nom.
To już takie hardkorowe sztuczki.
No, hardkorowe, ale no muszę się przyznać, no tak było.
<laughs> Ale skuteczne, no. Czego człowiek nie zrobi, żeby dzieciom dogodzić, prawda?
Mhm. No.
No ja też byłam wybrednym dzieckiem. Ktoś znów może powiedzieć, o, za dużo w dupsku.
<laughs> No.
No, może i tak, ale no, skoro już takie czasy były, że było wszystko bardziej dostępne, no to wiadomo, że inaczej te dzieci już były wychowywane wtedy.
No.
Wiadomo, inaczej było, jak rodzice byli mali, jeszcze trochę inaczej było, jak moja siostra była mała, a już inne troszkę czasy były, jak ja byłam mała, no więc...
No, a jeszcze inne czasy są teraz, jak dzieci są małe właśnie.
Mhm. Też.
Dziesięciolatki, ośmiolatki i tak dalej.
No bo dzieci mają teraz wszystko, nie? Tak naprawdę.
No, rodzą się, już mają wszystko. Myśmy jak się rodzili, to nie było akurat.
No. A tak w ogóle to dzisiaj w nocy nie mogłam spać, zasnąć, bo później już mogłam spać, ale nie mogłam zasnąć. <clears throat> Chyba do drugiej się tak kręciłam z boku na bok, ale słyszałam, że Kinia też nie śpi, więc może to nie tylko ja, może taka noc, może jakieś demony <laughs> nad nami gdzieś tam krążyły.
Co ty gadasz? No, trzeba było mnie obudzić.
Nie mam pojęcia.
To trzeba było mnie obudzić. Powiedzieć, wstawaj, stary.
Nie, ty sobie chrapałeś.
O, mistrz zasypiania.
Mistrz zasypiania.
To jest tak. I jadę. Dosłownie tak to się odbywa.
No, zgadza się.
Dobranoc, kochanie, i jadę.
No.
<laughs>
Tak jest właśnie, no.
Mistrzem zasypiania. Nie, ja nie mogę narzekać pod tym względem, bo naprawdę zasnąłem, urwał mi się po prostu film.
Mistrzem zasypiania to ja też jestem, ale wiecie kiedy? Jak na przykład siedzimy i coś <laughs> oglądamy w telewizji, nie?
A tak.
Jakiś film, to mi już głowa leci i nawet nie wiem kiedy, ale...
Już głowa leci. Ja mówię, Danusiu, widziałaś? A, no, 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 no.
<laughs> Tak, ja tak mam, ja po prostu nie umiem, wiecie, wieczorem wysiedzieć, żeby coś tam posiedzieć i oglądać, bo mnie od razu spanie łapie.
Ale wiecie co, Danusia przynajmniej jest szczera. Jeśli już rozmawiamy na ten temat i mamy być szczerzy, to ja pojadę również szczerze. Bo jak ja mówię, Danusiu, widziałaś? A, mówię, co, spać ci się. No, taka jestem senna. Wiesz co, chyba się już położymy. A ja znowu nie jestem szczery, bo Danusia mówi, oho, Tomek już chrapie. Tomu, śpisz? Ja mówię, nie, no coś ty nie śpi. Zawsze i tak odpowiadam, nie wiem czemu.
No nie wiem, to jesteś oszust po prostu.
Nie? Zauważyłaś? Na przykład Danusia siedzi w takiej pozycji jak ja teraz, oparty tutaj na sofie. Ja się jej kładę tutaj na nóżkach, na kolankach i to trwa dosłownie sekundę i ja już jadę. A Danusia mówi, śpisz? Jak masz zamiar spać, to się przełóż tam na drugą sofę. Ja mówię, nie, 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 no co, to nie śpię, oglądam. Aha, oglądam.
Tak, bo on potem zasypia i ja jestem, wiecie, zablokowana, nic nie mogę zrobić.
No.
Dlatego go tam zawsze idź sobie, idź sobie już i no.
Idź sobie już, idź sobie już.
<laughs>
<laughs> Benusia.
I wyganiam.
Nie, no aż tak to nie, ale zawsze odpowiadam, że nie śpię wcale.
Nie. Nie śpisz wcale.
Oglądasz? Oglądam, tak, oglądam. No, tak to wygląda.
Oglądam, no.
No, tak żeśmy się rozgadali o tym spaniu, bo wiecie, no taki dzisiaj jest dzień. Ja tutaj podgląd mam, co się dzieje za oknem.
Śpiący.
To u nas jest, można powiedzieć, wichura. Bardzo mocny wiatr i zacina deszcz. To nie ma nic gorszego.
Mhm. No i tak właśnie wczoraj, bo nie dokończyłam swojej myśli, że tak nie mogłam zasnąć, a później jak już zasnęłam, no to chwila, moment i już budzik. Ale czułam w ogóle w nocy, że mnie gardło drapie. I faktycznie rano wstałam. No i takie mam dzisiaj drapanie w gardle.
Mhm.
Nie wiem, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że to się jakoś mocno nie rozwinie.
No nie, wypijemy herbatkę z cytrynką, to wiesz tam.
I że mi to minie po prostu. No ale jeszcze gonitwa dzisiaj będzie po dworzu, w takiej pogodzie człowiek przemarznie, przewieje, jeszcze deszcz pada, no to wiecie, różnie może być, ale no trudno, no.
A, jeszcze tak, no. No. Mhm. Co zrobię?
Cóż zrobić, no.
Są pewne sprawy w życiu, że nie powiemy, że nie, no trzeba iść i koniec, no trzeba zrobić.
Tak.
Chociaż tą pogodę to jest naprawdę masakra, masakra. Także ubierajcie się ciepło, kochani, jak będziecie to oglądać, a ktoś jeszcze nie wychodził i myśli, a jest tylko pochmurno. Nie, bo jest silny wiatr, chwilami w ogóle nie wieje, a za chwilę jak zacznie dmuchać, to ja byłem, tak jak mówiłem, na balkonie, tylko tak na chwilę na balkonie, to te tuje się tak ruszały, że prawie na balkon.
Tu jest sąsiada.
No, tu jest sąsiada, tak.
Kiedyś ktoś powiedział, że mamy tu je, że nagrywamy tu je sąsiada. Wiecie, ci nasi cudowni hejterzy.
Tak.
Jestem w Biedronce, zastanawiałam się, czy wam pokazywać, czy nie, ale pokażę wam, jakie są różne nowości. Tu mamy różne rzeczy takie dla dzieci. Fajne takie robótki ręczne. Jak ktoś ma w rodzinie może maluchy takie, to 30 zł. Patrz, jakie fajne zające do zrobienia.
Tak, ja bym zrobił tak fajnie.
Koraliki, pokaż koraliki. Tu są takie zestawy hobbystyczne za 30 zł. I są różnego rodzaju, o, takie zestawiki, tak jak dla Kajusi. Teraz lubi takie rzeczy. Ale są też inne. Są też na przykład, o, zestaw nici do haftu. Fajne różne kolory, dużo kolorków. Są też takie, o, zestawy do haftowania. Fajne. I co jeszcze my tu mamy? Chyba z tego to już więcej nie ma. O, tutaj też ładne słoneczniki. Podoba mi się to. Fajne na prezent rzeczy. Jeżeli dziecko lubi robótki ręczne, to czemu nie? No tu mamy jeszcze takie różnego rodzaju dekoracje do samodzielnego wykonania. O, takie bombeczki można zrobić. Tu jakieś takie farbki i trażyki, o, do pomalowania z farbkami. Co jeszcze ciekawego my tu mamy? No, jakieś tam naklejki, takie wiosenne. A tutaj na przykład mamy taką torbę, którą można pomalować. O, taka torba do samodzielnego pomalowania. Oprócz tego oczywiście zabawki się pojawiły już na Wielkanoc. Na zajączka można komuś prezent sprawić. O, wiem, że to kiedyś było modne bardzo. Nie, Kaja? Te Pokemony. 70 zł taka kula. Co tu jeszcze mamy? Patelnie, jakieś grille elektryczne. A tu jakieś śmieszne rzeczy. Zobacz, Kajka. Separator do jajek. <laughs> Fajne, nie? Bo można przypiąć do większości rozmiarów misek.
A tu mamy, jakieś dziecko płacze, foremka do jajek. Wtedy takie jajko sadzone można sobie usmażyć. <laughs> Takie gadżety, wiecie, ja to tam nie jestem aż taką fanką takich rzeczy, ale no jak ktoś lubi, to pływająca silikonowa foremka do jajek. Aha, i wtedy na parze pewnie można, tak? Takie jajko sobie ugotować. No, oprócz tego, co tu mamy? Jeszcze jakieś prześcieradła bawełniane. Fajne, patrz. Kaja z dinozaurami. Tu maskotki. O, w ogóle jaka pościel z gęsią. Z gąską. Ta słynna gąś Pipa, nie? Co była. Tu są fajne takie pluszaki, zajączki. Taki, taki. Tutaj jakieś misiaki. Chodź tu, misiaczku. O, jaki ładny. Duże te maskoty. Tu mamy różnego rodzaju deski. Tu jest taka obrotowa deska do serwowania. Jak ona wygląda pod spodem? No na takim kółku. Kubeczki. Te kubeczki już chyba widzieliśmy, prawda? A tych nie widzieliśmy. O, takie szklanki z uchem kolorowym są czarne, takie granatowe. Co tu jeszcze mamy? Jakieś lalki Barbie. No ala Barbie, to nie są akurat Barbie. Tu są klocki Lego. A tutaj co to jest? Takie jakieś stworki. No i chyba nic tak ciekawszego już nie widzę. Tu jeszcze kubki widzę jakieś takie wiosenne, kwiatowe. W środku niebieskie. Do tego są jeszcze też talerzyki i miseczki. Miseczki takie chyba matowe, nie Kaja? Matowe takie. No i jeszcze takie o. Ładne. Całkiem ładne. A są też ubranka dla psów. Zobaczcie. Jaka spódniczka dla <laughs> jakiegoś zwierzaka. Dla kukulka kupimy.
Dla Joszki.
<laughs> Dla Joszki za małe. Dla Kukiego dobre. Jeansowa sukienka.
XS.
No. Ale coś jeszcze jest tutaj. O, ale śmieszne. Taka kamizelka. O, truskawki.
To jest już SK.
Mhm. No, to dla Kukiego jak najbardziej. Chociaż nawet i ta XS-ka już by była dobra. Ale to jest bluza jeszcze z kapturem.
Ale drogie.
No. Bluza z kapturem. No to już typowe dla Kukiego by było. <laughs> Śmieszne. Wezmę dżem, bo już mi się skończył. Musimy jeszcze wziąć mleko i serek wiejski.
Już pomału idziemy w stronę kas i zmierzamy do domu. Małe zakupki, bo nie potrzeba nic więcej dzisiaj kupować. Wiecie co, długo szukałam takiej kawy w saszetkach, bo ktoś kiedyś mówił, że można kupić normalnie zamiast w słoiku to po prostu zapas w saszetce i znalazłam. Co prawda Nescafe, ja zawsze, znaczy zawsze, przeważnie kupowałam sobie tą żółtą Tchibo rozpuszczalną, ale wydaje mi się, że chyba wezmę sobie właśnie taką tym razem. Ona jest po 15 zł. I zobaczę. <laughs> To zawsze trochę taniej jest. Tak jeszcze patrzę na kawy, ale właśnie nie ma nic ciekawszego. Tu są chyba jakieś takie ziarniste. No. Ładne opakowanie mają. A tutaj w ogóle zobaczcie, jest ta kawa Nescafe w słoiku. To jest akurat rozwalony słoik, ale tak tylko żeby zobaczyć. Słoik i do tego jest zapas i taki słoik z zapasem kawy kosztuje 37 zł, 38 w zasadzie złotych. No, także ja sobie wezmę tamtą saszetkę. I fajnie by było, jakby właśnie można było taki zapas sobie kupić. Bo dopiero pierwszy raz się z tym spotykam, powiem wam szczerze.
Pójdę sprawdzić, ile kosztuje.
Dobrze, Kajusia tutaj znalazła jakieś takie paluszki z czekoladą. O, coś takiego, zaraz wam pokażę. Że się, wiecie, macza te paluszki w tej czekoladzie. I zobaczymy, po ile one są. Pewnie weźmiemy na spróbowanie.
Seniorzy, jedz dużo warzyw.
W ogóle jeszcze odkryłyśmy <laughs> zestaw świąteczny czekoladek.
Tam jest jeszcze na dzień dziadka.
No, na Dzień Dziadka też widziałam gdzieś tutaj, o, kochanemu dziadkowi. Także tu jest mydło i powidło. Wszystkie święta naraz. Za chwilę jeszcze kurczaki pewnie tu będą. <laughs> Ale duża, duża paczka makaronu, zobaczcie. Duża paczka, no, ogromna. Do spaghetti. I my już wracamy do domu. Oj, nieprzyjemnie dzisiaj się chodzi, powiem wam szczerze, bo wiatr duży i do tego deszcz. Także idziemy już do domku, mamy już niedaleko. Wam życzymy, kochani, fajnego popołudnia, wieczoru i jutrzejszego miłego dnia. Także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy Was z Tomkiem serdecznie. Pa, pa!